I z wielką przyjemnością wspólnie z Zamkiem Królewskim postanowiliśmy zorganizować taki skromny, ale piękny, mam nadzieję, koncert i uroczystość. I chciałbym teraz poprosić dyrektora Zamku Królewskiego, pana Ziemowita Koźmińskiego, o zabranie głosu.
Witam serdecznie wszystkich Państwa w imieniu pana profesora Andrzeja Odermunda, dyrektora zamku, całej dyrekcji i wszystkich pracowników. To jest rzeczywiście szczególny dzień dla nas, dlatego że on w jakiś sposób łączy te dwie rocznice, o których pan Ryszard powiedział. Dzień, powiedziałbym, który wypada rzeczywiście w 40. rocznicę ostatecznych prac przy uruchamianiu tegoż zegara, dlatego że mechanizm został posadowiony w wieży 6 lipca, natomiast uroczyste uruchomienie zegara, już takie oficjalne, miało miejsce 19 lipca 40 lat temu. 30. rocznica udostępnienia zamku publiczności wypada nieco później, dlatego że 31 sierpnia, ale uznaliśmy, że korzystając z gościnności Ogrodów Muzycznych, które rzeczywiście tutaj już na stałe zrosły się z Zamkiem Królewskim i naszą działalnością, pomyśleliśmy, że jest to doskonały pretekst do tego, żeby zaprosić Państwa na piękny koncert, koncert związany z czasem, który jakby uhonoruje właśnie obie te rocznice.
I vice versa.
Jest mi szczególnie przyjemnie, że wśród publiczności jest tak wielu pracowników, byłych pracowników Zamku Królewskiego w Warszawie. Bardzo serdecznie ich witam, nisko się kłaniam, dlatego że są to osoby, które właśnie w ciągu tych 30 lat swoją pracą doprowadziły do tego, że jest to naprawdę wiodące muzeum w Rzeczypospolitej, zwiedzane przez miliony ludzi, organizujące fantastyczne wystawy, fantastyczne koncerty.
My również.
Muzeum, w którym wielu partnerów różnych inicjatyw kulturalnych chciałoby być obecnymi.
Jednym z tych partnerów są właśnie Ogrody Muzyczne i ta współpraca, jak Państwo widzą, od lat fantastycznie nam się układa i bardzo dziękuję panu Ryszardowi, że ten pomysł zorganizowania takiego specjalnego koncertu podchwycił. Są z nami dwie szczególnie ważne osoby dla
Zdzisława Mrugalskiego, który jest jednym z twórców i właściwie opiekunów, bo do dzisiaj się opiekuje tym zegarem. Ja przypomnijmy sobie bicie zegara i poproszę obraz z wieży zamkowej. Światła down. Tu mamy monitor. W razie czego, jeżeli będziemy chcieli zatrzymać, to naciskamy, ja naciskam albo pani i będziemy uruchamiać na nowo prezentację. Ponieważ mamy przygotowane Państwo
Wtedy studiowałam w katedrze profesora Zachwatowicza i jako temat semestralny dostałam opracowanie historii budowy i zniszczenia Zamku Królewskiego. Nie było wtedy żadnych materiałów, żadnych danych. To było bardzo dawno, bo to były 40, był chyba 47, nie no, trochę później, to był jakiś 51, drugi rok. No i wtedy zainteresowałam się tematem. Po jakimś czasie zdarzyło się, że był ogłoszony konkurs architektoniczny Plac Zamkowy wraz z otoczeniem.